Czy zdarzyło ci się kiedyś włożyć całe serce w marzenie, tylko po to, by w tajemniczy sposób się rozpadło? Czułeś się, jakby jakaś niewidzialna siła działała przeciwko twojemu sukcesowi. Poznajcie Liama, genialnego artystę z wielkimi wizjami. Za każdym razem, gdy z entuzjazmem dzielił się koncepcją swojego kolejnego arcydzieła, pojawiały się przeszkody. Materiały znikały, inspiracja malała, a drobne krytyki rozpraszały jego uwagę. Zwierzał się przyjaciołom, szukając zachęty, ale wyniki zawsze były takie same – rozczarowanie. Pewnego dnia, przygotowując się do swojej najbardziej ambitnej wystawy, Liam zdecydował się na radykalną zmianę. Postanowił zachować swoje plany w całkowitej ciszy, jako sekret wyszeptany tylko do jego płótna. Żadnych ekscytujących ogłoszeń, żadnych szczegółowych wyjaśnień dla życzliwych przyjaciół. Po prostu pracował, osłonięty aurą tajemnicy. Po raz pierwszy jego projekt przebiegał bez przeszkód, pojawiając się na świecie kompletny i oszałamiająco udany, wolny od ingerencji. Co jest najciekawsze, to nie były złe intencje, ale subtelna energia niewypowiedzianej zazdrości, nieproszonych rad, a nawet po prostu różnych opinii, które nieświadomie sabotowały jego wcześniejsze wysiłki. Utrzymując swoją podróż w prywatności, Liam chronił swoją kreatywną energię i swoją ścieżkę. Zrozumiał, że niektóre marzenia najlepiej pielęgnować w ciszy, z dala od zewnętrznych spojrzeń, dopóki nie staną się wystarczająco silne, by zabłysnąć. Twoje ciche oddanie jest twoją największą tarczą. Przyjmij moc swojej tajemniczej podróży. Subskrybuj PolishRepo, aby uzyskać więcej wskazówek, jak żyć życiem z celem.